Pre-Zero Grand Prix polskiej siatkówki to rozgrywki łączące siatkówkę halową i plażową. Areną zmagań będą boiska do plażówki, ale w trakcie meczów obowiązywać będą zasady halowe. Wyjątkiem będzie to, że drużyny będą czteroosobowe, a nie klasyczne szóstki.
Generalnie to jest też inna siatkówka od klasycznej siatkówki plażowej, dlatego też można powiedzieć, że równie ciężko przestawić typowe plażowiczki na grę 4x4, a takie zawodniczki też mamy u siebie. A jeszcze z innej strony na to patrząc, to tak dużo czasu minęło od ostatnich treningów gier na hali, że myślę, że dziewczyny już prawie że zapomniały, jak to jest na hali i jest nam o wiele łatwiej świeżo wejść na ten piasek. Akurat tak zaplanowaliśmy przygotowania, że ten lipiec koncentrujemy się głównie na przygotowaniu motorycznym. Siatkówka miała być i jest uzupełnieniem tego treningu. A że pogoda dopisuje, mamy możliwość korzystania tutaj z obiektów przy szkole podstawowej numer 97, z boisk plażowych, więc z tego korzystamy, przygotowujemy się pod tą ligę.
Mimo że to przede wszystkim dla ekip ma być dobra zabawa, to trenerzy oczywiście widzą w turnieju szansę na poważną siatkówkę.
Z jednej strony ma być to dobra zabawa, ale trzeba pamiętać, żeby była dobra zabawa, to musi być też dobra, satysfakcjonująca siatkówka, więc kilka rzeczy trzeba przepracować, przećwiczyć, no i zagrać optymalnie dobrze w Krakowie.
To sprawdźmy, kto będzie bronić barw VolleyWrocław pod Wawelem.
Jedzie zespół siedmioosobowy, to będą trzy nasze młode wychowanki, Julka Kleszcz, Julka Pańko i Asia Chorąża. One teraz są w rytmie treningowym w siatkówce plażowej, ponieważ w tej chwili grają, rywalizują w Mistrzostwach Polski kadetek i juniorek. Do tego dwie nasze nowe dwa nabytki, Aga Adamek i Paula Słonecka, które też są z plażą obyte. I do tego uzupełnienie składu na rozegraniu Ada Szady i uzupełnieniem, wzmocnieniem na środku Karolina Fedorek.
Co dalej z siatkówką plażową i VolleyWrocław? Wszystko zależy od wyniku, ale zespół powoli myśli już o grze w hali.
Zależy, jeżeli okaże się, że awansujemy do finałów w Gdańsku, no to na pewno będzie trzeba poświęcić jeszcze jedną, dwie jednostki treningowe, żeby na tym piasku popracować. Natomiast w założeniu chcemy już w pełni przenosić się na halę. Jeszcze przyszły tydzień będzie taki przejściowy, natomiast od 3 sierpnia mamy w planie ruszyć pełną parą z przygotowaniami halowymi. Też po to ten lipiec przepracowaliśmy motorycznie, żeby na tej hali już ruszyć ze wszystkimi elementami, żeby móc skakać, żeby móc atakować, blokować i prezentować pełną siatkówkę.
Volley już zaplanował także halowe granie przed sezonem.
Mamy już właściwie większość sparingów zaplanowanych, oczywiście trzeba jakieś pojedyncze potwierdzenia. W tym roku tak został ułożony kalendarz naszych sparingów, że tak naprawdę czeka nas jeden wyjazd Dwudniowy, w połowie sierpnia, 14-15 do Bielska, natomiast kolejne mecze to już są jednodniowe gry sparingowe, gdzie albo będziemy gospodarzami, albo będziemy jechać w dniu sparingu, rozgrywać mecz i wracać do siebie.
Kibiców wrocławskiej siatkówki czeka przyzwyczajenie się do nowego zespołu. W kadrze przecież zaszła rewolucja.
To jest wszystko widoczne na papierze. Zespół został gruntownie przebudowany. Uważam, że jest mocniejszy. O tym świadczą fakty, o tym świadczy CV zawodniczek, które dołączyły do zespołu, o tym świadczy ich potencjał. Natomiast oczywiście wszystko jest teraz kwestią odpowiedniej pracy i zgrania tego i udowodnienia na boisku. Zgadzam się, że naszym tutaj celem minimum jest, i trzeba to głośno mówić, minimum awans do playoffów, awans do ósemki. A w tym momencie playoffy to już jest jakby inna bajka, wszystko jest kwestia formy przygotowanej na ten moment i będziemy mogli o tym rozmawiać, jeżeli będziemy bliżej tych playoffów i wtedy będzie można wiarygodniej powiedzieć, na co nas dokładnie stać.
A pierwsze przetarcia na piasku. VolleyWrocław zmagania w weekendowym turnieju rozpocznie od meczu z Grot Budowlanymi Łódź. To w piątek. Tego samego dnia zmierzy się jeszcze z San Pajdą Jarosław i MKS-em Kalisz. Fani baseballu przecierają oczy ze zdziwienia. Liderem tabeli Barons tego nikt w przedsezonowych scenariuszach nie brał pod uwagę.
No myślę, że to nie jest zmartwienie dla mnie, że jesteśmy na pierwszym miejscu. Oczywiście jest to dla nas jakaś nowość. Maksymalnie drużyna z Wrocławia kiedyś była na drugim miejscu. Także rozpoczęliśmy ten sezon fantastycznie. No i chcemy trzymać tak dalej.
Wrocławianie swoim torem przygotowują się do meczów z zespołem ze stolicy. Wiedzą o nim niewiele, bo podczas dwóch weekendów zaprezentował on zupełnie inny baseball.
Centaury Warszawa póki co zagrały dwa różne mecze. Wygrali dwa mecze z Osielskiem, żeby niespodziewanie w ostatni weekend przegrać dwa mecze z drużyną z Żor. Także nie wiadomo, na co ich stać. Trzeba jeszcze przyznać, że teraz do Warszawy dojdzie ich trener. Wróci ze Stanów Marek Podgórski, który na pewno wzmocni bardzo mocno drużynę z Warszawy.
Nasi zawodnicy już wiedzą, na co i na kogo przede wszystkim w niedzielę trzeba zwrócić uwagę.
Na pewno będziemy musieli uważać na pałkę, jak to w każdej drużynie w Ekstralidze, na miotaczy przede wszystkim, no i na infield, żeby to były normalne, dobre odbicia na zapole, obyśmy wygrali tak jak Hubert Marcinkowski popisał się home runem w tamtym meczu, niech popisze się kolejny debiutant, ja, Franek albo Kasper Waśko.
Patrząc na historię spotkań wrocławsko-warszawskich, wiemy, że w niedzielę warto odwiedzać stadion na Zakrzowie. Emocje wręcz gwarantowane.
Z Warszawą zawsze są mecze bardzo ciężkie. W ostatnich 2-3 latach mecze z Warszawą we Wrocławiu kończyły się naszym zwycięstwem jednym punktem tylko. Także z ostatnich 4 meczy wszystkie mecze właśnie kończyły się zwycięstwem jednopunktowym.
I jeśli by zakończyło się teraz tak znowu, no to naprawdę byłoby fajnie.
Wrocławianie do starcia z Centaurami przystąpią w optymalnym składzie.
Skutne musiałem odpocząć, mam nadzieję, że tutaj trenerzy dadzą mi znowu szansę i pokażę się z dobrej strony, tak jak z Żerami.
Kibice i bejsboliści w tym sezonie musieli się zaadaptować do pewnych zmian.
W tym sezonie mecze trwają 7 zmian i 7 zmian, w tamtym sezonie było 9 i 7, mecze są troszkę krótsze, dlatego musieliśmy się troszkę dostosować do nowych zasad i jak gdyby dobrać taktykę, żeby troszkę szybciej zdobyć punkt, żeby mieć przewagę nad drugą drużyną i do tego staramy się dostosować i może dzięki temu nam tak dobrze idzie.
Pierwsze niedzielne spotkanie rozpocznie się o godzinie 11. Drugi mecz zaplanowano na 14.